Dawno temu zacząłem się zastanawiać nad tym, czy biblijny szabat obowiązuje jeszcze ludzi, czyli chrześcijan, czy może już nie obowiązuje. Święcenie tego dnia jest czwartym przykazaniem. My jako ludzie, jak ludzie wierzący, jako chrześcijanie, nie mamy problemu z tym, żeby przestrzegać pozostałych przykazań. Nie kradnij, nie zabijaj, nie świadcz fałszywie, czy wszystkich innych przykazań. Z tym nie mamy problemu, przestrzegamy ich. Tym bardziej, że ludzie wierzący w Chrystusa, narodzeni na nowo, naprawdę nie mają problemu, żeby tych przykazań zachowywać, ale powstaje taki problem, takie pytanie, w zasadzie taka wątpliwość, czy świętowanie dnia szabatu również pozostało. I niektórzy ludzie, mieniący się ludźmi bożymi, mówią, że Jezus jest szabatem, Jezus jest Panem szabatu, no Jezus jest Panem szabatu oczywiście, i że niekoniecznie już nie musimy wypełniać tego prawa, już nie musimy święcić dnia siódmego, bo to oczywiście chodzi o dzień pański, którym jest sobota, a pozostałe przykazania pozostały w niezmienionej formie, więc ich trzeba przestrzegać. Czwartego już nie, ale wszystkie pozostałe tak, jak najbardziej tak. I ja się nad tym, prawdę mówiąc, zastanawiałem jakiś czas, no długo się zastanawiałem, bo nie miałem do końca pewności, czy tak, czy nie, bo przecież Pan Jezus powiedział, że On jest Panem Szabatu. Zgadza się, ale powiedział też, że szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Bo wiadomo, szabat został ustanowiony już w ogrodzie Eden przez Boga, oczywiście, że tak. I jest to konieczne dla ludzkiego życia, dla ludzkiego zdrowia. Dlatego, że człowiek, gdyby musiał pracować bez wytchnienia, prawdę mówiąc, dzień za dniem, to w końcu jego siły by spadły na tyle, że po prostu już nie mógłby dłużej pracować, bo potrzebuje człowiek wypoczynku. I Pan Jezus sam mówił, jako że szabat został ustanowiony dla człowieka, nie człowiek dla szabatu, to też dawał Żydom, którzy się kłócili z nim, bo oni mieli prawo, zresztą oni w tym prawie sobie sami nadali takie wielkie ograniczenia, że nie można zrobić więcej kroków niż tam określoną ilość, że nie można robić tego czy tamtego, ale on im sam pokazywał, że gdyby jakakolwiek owca czy jakieś inne zwierzę wpadło do dołu, czy coś się z nim zaczęło dziać, to przecież by tam poszli i by te owce wydobyli, żeby nie być stratnymi, chociażby z tego faktu. Przecież też w dzień sabatu ludzie karmili zwierzęta, poili zwierzęta i z tym na pewno problemu tam nie mieli. Zdaję sobie sprawę z tego, że to był oczywiście Stary Testament, bo Pan Jezus Kiedy był na ziemi, to On cały czas funkcjonował pod Starym Przymierzem. On to Stare Przymierze zakończył osobiście poprzez swoją śmierć na krzyżu. To jest prawda. Ale warto też wiedzieć o tym, że On, dając proroctwa na przyszłość, również uwzględniał w nich dzień szabatu. Dzień szabatu czy sabatu, jak tam kto chce mówić. Poza tym w Nowym Testamencie, kiedy Pan Jezus już odszedł do domu swojego Ojca, również niejednokrotnie padają słowa o szabacie, o jego zachowywaniu i o przestrogach, które mogłyby być z tym związane. Także jednak jakaś wartość tego dnia jeszcze pozostała. Poza tym ja osobiście, kiedy narodziłem się na nowo, kiedy Pan skłonił mnie, ażeby studiować pewne przykazania. Studiowałem całe 10 przykazań, owszem, ale kiedy czytałem 10 przykazań, moją uwagę przykuło przykazanie drugie, przykazanie czwarte. Drugie, które odnosi się do czynienia sobie wizerunków Boga, czynienia sobie wizerunków, a czwarte odnośnie dnia odpoczynku. I od razu zacząłem na ten temat trochę poszukiwać informacji. Faktycznie, im bardziej zagłębiałem się w to, tym Bóg bardziej dawał mi do zrozumienia, że jednak jest pewna wartość. Zwłaszcza, że w Starym Testamencie Bóg mówił do narodu żydowskiego: pamiętaj o dniu szabatu, a w Nowym Testamencie też nieraz przewija się słowo szabat w księgach, więc jednak wartość to ma. Rzeczywiście, ja tutaj się cofnę, bo szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Poza tym Pan Jezus sam powiedział, wolno w szabat dobrze czynić. Także na pewno jest tak, że ludzie, którzy robią coś dobrego dla innych, czy dla zwierząt, czy po prostu robią coś dobrego, to nieważne, czy to był Stary Testament, czy teraz Nowe Przymierze, na pewno, i tego jestem pewien, mogą robić wszystko, co tylko, jeżeli z tego wynika coś dobrego. I nieważne, czy ktoś wierzy w to, że szabat nadal trzeba zachowywać, czy że już nie trzeba go zachowywać, że 10 przykazań, które było, to teraz jest okrojone o to jedno, no ale chciałbym do tego jeszcze dojść. Zwłaszcza, że apostoł Paweł w liście do Kolosan napisał takie słowa. Niech więc nikt was nie osądza z powodu jedzenia lub picia, co do święta, nowiu księżyca lub szabatów. Są to cienie rzeczy przyszłych. Są to cienie rzeczy przyszłych. Ciało zaś jest Chrystusa. I dlatego apostoł Paweł nie wyraża się o świętowaniu dniu szabatu, na przykład jego, jako przymusu. Tylko sprawdzę jeszcze, czy cały list do Kolosan mówi dokładnie w tym samym kontekście. Zwróćmy jednak uwagę na to, że wielu chrześcijan w dzisiejszym świecie, tym bardziej cały Kościół rzymskokatolicki, obstaje przy tym, ażeby świętować dzień odpocznienia. Jednakże jeśli chodzi o Kościół rzymskokatolicki, to dzień odpoczynku jest ustanowiony, dzień pański jest ustanowiony jako niedziela. Jest to oczywiście odstępstwo od Bożego prawa, mówiąc w tym kontekście. Odstępstwo od Bożego prawa, bo nigdzie nie zostało napisane, że Bóg nagle świętowanie dnia sobotniego zmienił na dzień niedzielny. Miało to miejsce już za czasów cesarza Konstantyna, że on, kiedy powołał do istnienia Kościół rzymskokatolicki, to on na początku, ludzie, którzy tam przyjeżdżali, szczególnie Żydzi, którzy ze swojego państwa Izraela przyjeżdżali na tereny, które były zawładnięte przez Rzymian, zresztą na tereny ich kraju, i tam na początku jeszcze mieli możliwość, ażeby sprawować kulty własne, świętowanie dnia sobotniego na przykład, ale później cesarz Konstantyn zmienił to na świętowanie dnia niedzielnego. Na początku było to trochę pomieszane, Żydzi świętowali jedno, katolicy świętowali drugie, a dopiero później cesarz Konstantyn ustanowił tylko i wyłącznie niedzielę jako ten dzień święty, jako ten dzień odpoczynku, jako dzień wolny od pracy, jako dzień na pojednanie się człowieka z Bogiem. Ale ciągle to jest po prostu odstępstwo od Bożego prawa. I tak jest do dzisiaj. Nawet prezydenci różnych krajów, czy to krajów katolickich, chrześcijańskich, czy nawet muzułmańskich, czy jakiejkolwiek innej wiary, również obstają za tym, ażeby dniem wolnym od wszystkich zajęć, ażeby dniem, w którym człowiek ma się pojednać, powinien pojednać się z Bogiem, nieważne w jakiego wierzy, to była ta niedziela. Jednakże aż do końca Nowego Testamentu, do ostatniej księgi, dzień sobotni ma wartość, ma znaczenie. Wiem, że teraz wiele osób będzie się doszukiwać we mnie może kogoś, kto chce, aby ludzie powrócili do prawa. Nie, to nie o to chodzi, bo czasami ludzi, którzy są tacy ludzie, którzy twierdzą, że za nieprzestrzeganie dnia sobotniego, dnia sabatu, przez to właśnie oni nie mogą dostąpić zbawienia. No nie o to chodzi, bo ja nie jestem taką osobą, bo przecież wszyscy wiedzą, że zbawienie dostępuje się tylko poprzez wiarę w Jezusa Chrystusa, a nie przez wypełnianie przykazań. To nie znaczy, że mamy wręcz bezczelnie łamać przykazania. Nie, ale wiara w Jezusa Chrystusa pozwoli na to, ażeby Duch Święty już kierował ludzkim życiem i wtedy prowadził tego danego człowieka do wypełniania woli Bożej. A co będzie wolą Bożą? No to On to na pewno każdemu pokaże. Jednakże ja muszę powiedzieć, że jeśli o mnie chodzi, w moim przypadku to było tak, że ja skupiałem się na drugim przykazaniu, na czwartym przykazaniu i otrzymałem taką wewnętrzną pewność, takie ponaglenie, ażeby po prostu zwrócić się ku tym przykazaniom i zastanowić się nad tym, czy wypełniamy jako ludzie nowonarodzeni je właściwie, czy niewłaściwie. No ale chciałbym się zwrócić też do Pisma i pokazać parę wersetów, które nie do końca ja jestem w stanie zrozumieć, czy one się zgadzają ze słowami Pawła, że ażeby człowieka innego nie sądzić odnośnie dnia sobotniego. Bo wiedzmy, że dniem pańskim, dniem odpocznienia jest sobota, a nie tak jak większość ludzi uznaje ten dzień za niedzielę. Cały Kościół rzymskokatolicki i między innymi on, no nie, ostatnim dniem tygodnia jest sobota, a nie niedziela. Tu jest pewna taka nieprawidłowość, ale to jak powiedziałem, to już wprowadził cesarz Konstantyn i przeniósł święcenie dnia pańskiego z soboty na niedzielę. Ale to jest taka dygresja. Także nieważne jak będzie wyglądało to nagranie na samym końcu, ale proszę mnie nie osądzać od razu, nie potępiać, a może jest coś, czego ja nie rozumiem i nie będę rozumiał do końca, więc prosiłbym, żeby mnie naprowadzić na tę właściwą drogę, na ten właściwy punkt mojego zaczepienia. Bo faktycznie mamy przestrzegać 10 przykazań, za chwilę po śmierci Pana Jezusa mamy przestrzegać 9. Jednakże prawdą jest to, że jeśli człowiek jest w Chrystusie, po pierwsze jest nowym stworzeniem, a po drugie Jezus jako Pan Szabatu zapewnia zarówno odpocznienie, jak i zapewnia komunię z Bogiem. Więc tutaj, jeśli o to chodzi, to w pewien sposób stawiając znak równości pomiędzy dniem odpocznienia a Jezusem, to by się wszystko wypełniało. Wszystko zamykałoby się w osobie Jezusa Chrystusa. I odpocznienie, i komunia z Bogiem. No ale co mówi Nowy Testament na ten temat? Na temat Dnia Pańskiego, na temat Dnia Odpocznienia. Bo prawda jest taka, że niedziela jako dzień odpocznienia, jako dzień komunii z Bogiem, jako dzień, kiedy Boga można czcić, uwielbiać, jest to fałszywy dzień.
Jest to takie ochrzczone pogaństwo, bo niedziela nigdy nie była ostatnim dniem tygodnia, teraz jest. Niedziela była pierwszym dniem tygodnia, kiedy powinno się rozpoczynać pracę i cały tydzień. Koniecznym jest wiedzieć, naprawdę warto jest wiedzieć to, że świętowanie niedzieli, bo przecież ludzie z całego świata chcą Boga czcić w określony dzień. Wybrali sobie teraz za ten dzień niedzielę, ale warto wiedzieć, że Jezus Chrystus, który jest dla nas wszystkich wzorem takiego postępowania, jakie wszyscy ludzie, którzy mienią się chrześcijanami, chcieliby i oni biorą z niego przykład. Więc warto wiedzieć, że Pan Jezus nigdy, przenigdy nie uświęcał dnia niedzielnego. Niedziela nie była przez niego uświęcana, a tylko sobota, ostatni dzień tygodnia. Faktycznie on żył pod Starym Przymierzem, zgadza się, ale święcił dzień sobotni. On kultywował szabat. Dlatego dzisiaj chrześcijanie twierdzą, że mogą czcić Boga w niedzielę, więc jest to wielka różnica pomiędzy biblijnym chrześcijaństwem a dzisiejszym chrześcijaństwem. Więc coś tu jest nie tak. Więc w jaki sposób tacy ludzie idą za Chrystusem? Przecież słowo chrześcijanin jest to człowiek, który należy do Chrystusa. A jeżeli robi wszystko to, czego nie robił mistrz, więc jest to marne chrześcijaństwo i taki człowiek się nie powinien chrześcijaninem nazywać. No ale dobrze, idźmy dalej. W pierwszym liście Piotra, w drugim rozdziale, 21 wersecie, apostoł naucza nas, że Chrystus powołał nas wszystkich, chrześcijan, ludzi, którzy się mienią chrześcijanami, abyśmy podążali Jego śladami i robili to, co robił On. Jeżeli chodzi o uświęcanie dnia, to ani Chrystus, ani Jego uczniowie po Nim, aż do czasu, kiedy kanon Nowego Testamentu został zakończony, nigdy nie uświęcali niedzieli. Zawsze to był dzień sobotni. Ewangelia według Łukasza, 4 rozdział, 16 werset, tam jest napisane, że Pan Jezus zgodnie ze swoim zwyczajem w dzień sobotni wchodził do synagogi i tam nauczał w synagogach, nauczał, tam uzdrawiał. Jako że Jezus nigdy nie uświęcał niedzieli, tylko zawsze sobotę, to ci, którzy mienią się Jego uczniami i chrześcijanami, bo tak jak powiedziałem, mówienie o sobie, że się jest chrześcijaninem, to znaczy, że należy się do Chrystusa, więc winni wykonywać to samo, co ich mistrz. Prosta sprawa. Tak samo jak w liście do Hebrajczyków w 4 rozdziale, w wersetach od 4 do 12 albo 14 Pisze wyraźnie, że święcenie szabatu czy sabatu dalej pozostaje, dalej funkcjonuje. Tak samo kiedy Pan Jezus mówi o prześladowaniach, jakich będą doświadczać chrześcijanie, to mówi tak, a to mówi oczywiście o czasach, kiedy już tu Jego nie będzie na ziemi, kiedy On już będzie w niebie i kiedy nastanie już nowe przymierze, bo tłumaczę kolejnym razem, że przymierze stare trwało do momentu śmierci Chrystusa na krzyżu, a później zaczęło się już nowe przymierze. I Pan Jezus mówi, a jest to zapisane w Ewangelii według Mateusza w 24 rozdziale, 20 wersecie. Mówi tak: módlcie się więc, aby wasza ucieczka nie wypadła w zimie albo w szabat. Także jak widać, nawet pod Nowym Przymierzem jeszcze szabat wciąż obowiązuje. Pana Jezusa nie ma tutaj na ziemi, jest nowe przymierze, a jednak szabatu nikt nie zniósł. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że Pan Jezus jest Panem szabatu, Pan Jezus jest szabatem, a potwierdza to pewien werset. Chodzi tutaj o fragment z listu do Hebrajczyków z 4 rozdziału. Od pierwszego wersetu przeczytam. Gdy tedy obietnica wejścia do odpocznienia Jego jest jeszcze ważna, miejmy się na baczności, aby się nie okazało, że ktoś z was pozostał w tyle. I nam bowiem była zwiastowana dobra nowina, jak i tamtym, lecz tamtym słowo usłyszane nie przydało się na nic, gdyż nie zostało powiązane z wiarą tych, którzy je słyszeli. Albowiem do odpocznienia wchodzimy my, którzy uwierzyliśmy, zgodnie z tym, jak powiedział, jak przysiągłem w gniewie moim, nie wejdą do mego odpocznienia, chociaż dzieła jego od założenia świata były dokonane. O siódmym dniu bowiem powiedział gdzieś tak: i odpocznie Bóg dnia siódmego od wszystkich dzieł swoich. A na tym miejscu znowu nie wejdą do odpocznienia mego. Skoro więc jest tak, że niektórzy do niego wejdą, a ci, którym najpierw była zwiastowana dobra nowina, z powodu nieposłuszeństwa nie weszli, przeto znowu wyznacza pewien dzień, dzisiaj, mówiąc przez Dawida po tak długim czasie, jak to przedtem zostało powiedziane. Dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych. Gdyby bowiem Jozue wprowadził ich był do odpocznienia, nie mówiłby Bóg później o innym dniu. A tak pozostaje jeszcze odpocznienie dla ludu Bożego. Kto bowiem wszedł do odpocznienia Jego, ten sam odpoczął od dzieł swoich, jak Bóg od swoich. Starajmy się tedy usilnie wejść do owego odpocznienia, aby nikt nie upadł, idąc za tym przykładem nieposłuszeństwa. Bo Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić zamiary i myśli serca. I nie ma stworzenia, które by się mogło ukryć przed nim. Przeciwnie, wszystko jest obnażone i odsłonięte przed oczami tego, przed którym musimy zdać sprawę.
Osobiście uważam, że odpocznieniem jest Chrystus. Każdy, kto jest w Chrystusie, kto jest nowonarodzony, jest w odpocznieniu. Dlatego wtedy można wziąć słowa Pawła z listu do Kolosan, że nieważne, czy ktokolwiek spełnia wymagania jakiegoś święta, bo każdy niech robi jak chce. To są właśnie słowa Pawła, apostoła Pawła. Jednakże dobrze jest wybrać sobie jakiś dzień z tygodnia, ażeby nie pracować tego dnia, tylko odpocząć, zbliżyć się bardziej do Boga, mimo że ludzie Boży, nowonarodzeni, są w Chrystusie. Wszystko stało się nowe, bo stare przeminęło i żyją z Chrystusem nie tylko jeden dzień w tygodniu, ale przez cały czas. Jednakże dla samego ciała, dla dobrego samopoczucia warto sobie jakiś dzień wybrać i w tym dniu odpocząć i w tym dniu również zbliżyć się do Boga na różne inne sposoby. Jednakże Dzień Pański jako taki istnieje nadal. Jest to napisane nawet w objawieniu Jana w pierwszym rozdziale i 10 wersecie, także Jan doskonale zdał sobie z tego sprawę, że ten dzień, dzień sobotni, oczywiście jest jak najbardziej poprawny. Jego rozumienie jest poprawne. Także wynika z tego, że będąc w Chrystusie, święcimy również szabat. Jednakże ci, którym się wydaje, że przez spełnianie szabatu tak po prostu, nie będąc w Chrystusie, nie będąc nowonarodzonymi, spełniają prawidłowo uczynki, to oni są w błędzie, bo wtedy będą musieli wypełniać całe prawo żydowskie, a tych przykazań jest dużo więcej niż tylko 10, jednakże nawet Żydzi pokazali to, że nie są w stanie wypełniać całego prawa. A jeżeli ktoś nie wypełnia chociaż jednego przykazania, to jest winny złamania ich wszystkich. Dlatego ludzie, którzy pokładają ufność w przykazaniach, upadną. Żaden uczynek nie zaprowadzi do Boga. Muszą tacy ludzie się po prostu narodzić na nowo, w Chrystusie Jezusie się narodzić i będąc w Nim, i również szabat będzie im zaliczony na poczet tego, że wypełniają całe prawo. Chciałbym przytoczyć tutaj takie informacje odnośnie święcenia soboty i święcenia niedzieli. Warto wiedzieć, że jeśli chodzi o święcenie niedzieli, to tą instytucją, która jest za tym, ażeby święcić niedzielę, święcić Boga w niedzielę, żeby to dzień niedzielny był dniem odpocznienia, jest Kościół rzymskokatolicki. I co on mówi, stawiając go naprzeciw Pisma Świętego. Co mówi Biblia o sobocie, a co mówi Biblia o niedzieli? Biblia o sobocie mówi tak, że Bóg odpoczął od pracy w dniu sobotnim.
Jest to zapisane w Księdze Rodzaju w drugim rozdziale, w wersetach od 1 do 3. Tym samym według doktryny katolickiej o niedzieli to jest zapisane w Biblii tak, że Bóg rozpoczął pracę w pierwszym dniu tygodnia. W Księdze Rodzaju w pierwszym rozdziale to pisze, faktycznie pierwszy dzień tygodnia jest to niedziela. Co mówi Biblia o sobocie? Jezus, gdy Wielki Piątek dokończył dzieło zbawienia na krzyżu, odpoczął w grobie przez sabat. Ewangelia według Łukasza, 23 rozdział, 54 werset. Co mówi Biblia o niedzieli? Mówi, że Jezus powstał z grobu w niedzielę, aby kontynuować swoją służbę na rzecz ludzkości. Można o tym przeczytać w Ewangelii według Łukasza w 24 rozdziale, w wersetach od 1 do 6. W Biblii pisze, że Bóg nakazał człowiekowi odpocząć w siódmym dniu tygodnia, a tym samym jest to zapisane w Księdze Wyjścia w 20 rozdziale, w wersetach od 8 do 11. Tym samym Bóg polecił człowiekowi pracować 6 dni łącznie z niedzielą. Jest o tym zapisane w Księdze Wyjścia w 20 rozdziale, w wersetach od 8 do 11. Poza tym wszyscy patriarchowie, prorocy i apostołowie, a także sam Pan Jezus i święci święcili sobotę. Jest o tym zapisane w Księdze Rodzaju 25:5, w Ewangelii według Łukasza 4:16 czy w Dziejach Apostolskich w 13 rozdziale 42 wersecie. Jeśli chodzi o niedzielę, to nikt z patriarchów, proroków, apostołów nie święcił niedzieli. Nigdy tak nie było, a Pan Jezus nie zapowiedział w tym zmiany, bo On nie przyszedł, aby usunąć prawo, ale je wypełnić. Co do soboty, to przestępując przykazanie czwarte, grzeszymy, gdyż grzech jest przestępstwem prawa. Pisze o tym w pierwszym liście Jana w 3 rozdziale, 4 wersecie. W tym samym czasie Bóg nie dał prawa nakazującego święcenie niedzieli, gdzie zaś nie ma prawa, tam nie ma przestępstwa. Więc jeśli ktoś chce święcić swoją niedzielę, niech to robi. Co do soboty, to Bóg ma sobotę za swój święty dzień. Jest to zapisane w Księdze Izajasza w 58 rozdziale, 13 wersecie. A Jezus jest Panem Szabatu. Zapisano to w Ewangelii według Marka w drugim rozdziale, 28 wersecie. Niedzieli nigdzie w Biblii nie nazywano Dniem Pańskim, tylko Kościół Rzymski tak ją nazywa. Szabat wymieniony jest 59 razy w samym Nowym Testamencie. Proszę na to zwrócić uwagę. Niedziela wymieniona jest tylko 8 razy w Nowym Testamencie i tyle. W tym dniu, jeśli chodzi o sobotę, nie należy podejmować świeckich zajęć. Zapisano to w Księdze Izajasza 16:23, w Księdze Izajasza 58:13 i w Księdze Nehemiasza 13:15-19.
Wierzący ludzie mieli w niedzielę wykonywać powszednie zajęcia, które nie uchodziłyby w dniu nabożeństwa. Jest to zapisane w pierwszym liście do Koryntian w 16 rozdziale, drugim wersecie. Co do sabatu, to święcenie sabatu niesie szczególne błogosławieństwo Boże. Zapisano to w Księdze Rodzaju, w drugim rozdziale, trzecim wersecie, w Księdze Izajasza, w 58 rozdziale, 14 wersecie. A co do niedzieli, to święcenie tego dnia nie wiąże się z żadnym błogosławieństwem. Nic o tym Pismo Święte nie mówi. Przykazanie nakazujące święcić szabat Bóg napisał swoim palcem na tablicach kamiennych, podkreślając jego wieczny i niezmienny charakter. Można o tym przeczytać w Księdze Powtórzonego Prawa w 5 rozdziale, 22 wersecie. Tym samym nakaz święcenia niedzieli ma za sobą jedynie ludzką tradycję, którą Biblia nakazuje porzucić, ilekroć koliduje ona ze Słowem Bożym. Można o tym przeczytać w Ewangelii według Mateusza w rozdziale 15, wersetach od 8 do 9. Także święcenie niedzieli, jak ktoś tam chce, niech tak robi. Zresztą apostoł Paweł też powiedział, że niech każdy robi jak chce, jednakże trzeba wiedzieć, że święcenie niedzieli nie przynosi człowiekowi żadnego błogosławieństwa, jest po prostu daremne, jest stratą czasu. Temat szabatu pozostawiam otwarty. Niech każdy wypowie się pod tym filmikiem w dyskusji. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.